Czuwaj, cześć! Zbliża się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, dlatego jak co roku przypominamy Wam, jak możecie licytować nasze przedmioty. Mamy trzy sposoby. Pierwszy sposób to nasza grupa na WhatsAppie, na którą Was serdecznie zapraszamy. Skanujcie kod QR albo wejdźcie przez link w opisie. Na tej grupie będą wysyłane zdjęcia wszystkich naszych licytowanych przedmiotów, a Wy za pomocą wiadomości możecie je właśnie licytować. Drugi sposób to jeżeli nie chcecie wysyłać wiadomości, możecie zadzwonić do naszych telefonistów, którzy będą siedzieć na scenie. Dzwońcie pod numery telefonów, które będą wyświetlane na transmisji live lub podane w jej opisie. Trzecim sposobem jest oczywiście przyjście do naszego kina Mieszko i licytowanie już na miejscu. Zachęcamy Was do licytowania, ponieważ w tym roku zbieramy na choroby przewodu pokarmowego u dzieci. Siema!